Zatrzymaj się na chwilę. Usiądź lub połóż się wygodnie. Weź głęboki, spokojny oddech i wypuść powietrze. Jesteś tu bezpieczny. Pozwól sobie teraz na chwilę szczerości. Nie chowaj już swoich krzywd. Nie udawaj, że ich nie ma. Wiem, że one grają swoją smutną melodię gdzieś w tle. Odtwarzają się jak stara płyta. Ale teraz po prostu zauważ te wibracje. Nie oceniaj jej. Nie uciekaj. Po prostu bądź. Wyobraź sobie teraz małą istotę. To ty. To twoje wewnętrzne dziecko. Może chowa się gdzieś w cieniu. Może się wstydzi. A może cicho płacze. To dziecko, które kiedyś uwierzyło w kłamstwo niewinne, które wzięło winę na siebie. Myślało, że jest niedobre, że za mało się starało, że nie zasługuje na miłość. Zobacz, jak budowało wokół siebie mury, jak włączyło mechanizmy obronne, by przetrwać. Poczuj teraz współczucie dla tej małej istoty. Ono nie wiedziało. Ono po prostu chciało być kochane.
Ale ty, ty dorosły, ty wiesz już prawdę, teraz dzieje się magia. Podejdź do tego dziecka, stań się teraz dla niego boskim rodzicem. Jesteś jego ojcem i jego matką, masz w sobie tę moc.
Kucnij przy nim.
Spójrz mu głęboko w oczy. Weź te małe rączki w swoje dłonie i powiedz do niego: Jestem tu, widzę cię. To, co słyszałeś wtedy, to nie była prawda. Jesteś cudem, jesteś wspaniały, jesteś miłością w czystej postaci.
Przytul to dziecko mocno do serca, poczuj, jak puszczają napięcia. Powiedz mu: już nigdy cię nie opuszczę, już nie musisz się bać, zabieram cię stąd. Zabieram twoje krzywdy i zamieniam je w mądrość.
Poczuj, jak ty i dziecko stajecie się jednością. Poczuj, jak otacza was bezwarunkowa miłość, miłość, która leczy każdą ranę. Jesteście teraz razem, ono i ty, zintegrowani, pełni, godni wszystkiego, co najlepsze. Jedno w ramionach Stwórcy.